No, dzień dobry. O, właśnie. O, wiecie, jakie to dobre jest? Z mlekiem. O, z mlekiem bardzo dobre. No, kupiłem wczoraj sobie. Przecież kupuję sobie, to sobie. No, dzwonił do dzielnicowej. O. Będzie kartę mi zakładał niebieską. To zaraz napiszę. Mi zaniesie kartkę. O. Co się pozbyć mnie, to się pozbędzie. Z mlekiem dobre.
Proszę od razu wypełnić zaświadczenie o wymeldowaniu mnie stąd.
Ja to będę tylko nie jadę. Ja jadę do tego, jak się nazywa, do adwokata.
No to teraz jedź, będziesz blisko.
Do adwokata jadę. Blisko nie będę.
Papierek ten daj, trzeba wziąć i wypełnić i wymeldować mnie stąd. I już. I będzie bez problemu.
Ja jadę do adwokata.
Bo ja nie będę non stop ciebie słuchał. To powiedz dla dzielnicowej, dla pani dzielnicowej, że ty powiedziałeś, że ja za majtej siedziałem. A to, że ja chcę się też na rozmowę. Bo ty nie będziesz mnie obrażał.
Ja jadę do adwokata.
Słyszałeś? Powiedz, że ja też chcę się... No, mleko za mleko. Tego butelka mleko za mlekiem. To powiedz, że... No... Proszę, żebyś ty mnie z domu wyrzucił. Rozumiał pan?
Później nagrasz, że... O, nieznany już. Już nieznany. Zadzwonił.
Ja chcę, żebyś po prostu... Ja mam prawo mieszkać tam, gdzie mam, gdzie chcę mieszkać. Ja nie muszę tutaj mieszkać. Ja chcę, żebyś ty spędził święta sam w domu. Bo nie będziesz mnie non stop wyzywał.
Ja cię nie wyzywam.
Za majtę ja siedziałem.
Ja cię nie wyzywam, ale ty to mnie wyzywasz.
Za majtę ja siedziałem.
I na tym.
Za majtę ja siedziałem.
I nagrywasz. Tak.
Jak to słyszycie, że ja coś wysyłam?
Tak.
No słyszycie? Zawsze jak ja nagrywam, to zawsze się wtrącasz. Ty masz więcej do powiedzenia.
Ja nagram też.
To sobie nagrywaj właśnie. Nagrywaj.
Dzień dobry Państwu, mamy dzisiaj czwartek. Czwartek rano składał ojciec siano.
Jak małe dziecko, słyszycie?
Składał tatuś, składał ja, składaliśmy obydwa. Ładna pioseneczka dla was. Słyszeliście, jak Wojtek dziś coś jeszcze nie ma wulgarnych słów, ale zaraz może pojedzie
O, słyszycie? O, już. Gada głupoty.
wulgarnymi słowami, bo ja to na moim kanale nie ma wulgarnych słów.
Nie ma, o, nie ma. Na mnie non stop ty gadujesz głupoty.
No, tak, tak.
No powiedziałeś, przepraszam bardzo.
I widzicie?
A dlaczego?
Co? Czyja pierwsza kamera stoi, zobaczcie.
A to ja nagrywam, czemu ty nagrywasz na mnie?
Czyja? No, żeby ludzi...
Nie, ja nie chcę, żebyś ty mnie nagrywał.
Ja kamerę pokazałem twoją.
Nie, nie pokazałeś, ja ciebie też pokażę.
I powiem, ziemniaczki grzeję, leki wziąłem. No, zaraz trzeba
No pokazuję, jak on mnie nagrywa, to ja też jego będę nagrywał.
nie jechać do adwokata.
Co, jedź.
W sprawie wiadomo czyjej listu Krzysztofa W., bo bez przerwy ten Krzysztof W. nie wiadomo czego chce ode mnie, z jakiej racji się przyczepia, co chce, dlaczego chce i tak dalej. Dlaczego tak nęka mnie. Ja jego nie nękam, na jego nie wypisuję. Jeszcze pisze, że on z Anglii. <coughs> Nie, ty jesteś tutaj gdzieś w Polsce, mieszkasz, a naprawdę to mieszkasz w Białymstoku. Pisze, że ja ciebie nie znajdę. Znajdę, człowieku. Nie taki jest świat duży i nie taki człowieka malują, żeby człowiek człowieka nie... Drzewo, jest takie przysłowie, Krzysztofie W. Drzewo z drzewem się nie zejdzie, a człowiek człowiekiem zejdzie się kiedyś. I wyjdzie to ten ostry na wierzch. Sam przyjdziesz przepraszać, sam przyjdziesz wszystko. Powiesz, źle zrobiłem, źle robiłem,
Kiedy będzie niebieska karta dla mnie?
ale to mnie była radość, pociecha była.
O, radość, będzie niebieska karta, słyszeliście.
Cieszyłem się, że pisałem do sądów rejonowych, okręgowych, jeszcze jakich, że musiałem ciebie denerwować, musiałem ciebie
Że będzie nie...
Po tobie jechać, żeby
Posłuchajcie, jak on gada. No tak. Twarz taka u ciebie się rośnie już znów.
ty spokojnie w domu nie siedział, tylko żeby jeździł, jeździł, to po adwokatach, to po sądach, to po szpitalach, żeby w domu nie siedział, żeby nie mógł spokojnie żyć, tylko zawsze, żeby miał biedę, cierpienie, zgryzotę.
No Paweł z Walenia powiedział, żebym ja za prąd zapłacił. No dałem 250 zł, czemu nie zapłaciłeś?
I powiem tobie, 21, 22 zapłacę tego miesiąca, przyniosę tobie z poczty, bo do środka się nie wchodzi się, bo jest koronawirus, to na poczcie płaci się.
No właśnie, nie można się poruszać. Nigdzie. Wszystko teraz od soboty znów hotele pozamykane, wszystko znów pozamykane.
No, ja chorobę to ustanowiłem.
Ja też nie ustanowiłem.
A ja nie mówię, że ty choroba przyszła sama do ludzi. Każda choroba nagle przychodzi, Wojtek. To wiesz,
Ja nie Wojtek dla ciebie jestem.
może nie, Wojtek i przyjaciel, przyjacielu drogi.
Nie. Jaki ja przyjaciel, drogi.
Mówiłem, pisałem, nawet na piśmie złożyłem, jak piszę, proszę poszukiwać mego kochanego przyjaciela Wojciecha S.
Tak.
Borodo.
Poszukiwać. A co, ja zaginiony jestem?
O,
Ja umarł, czy co? Ja nie wiem.
bo on wyszedł z domu i już 2 dni nie ma, proszę go poszukiwać.
No 2 dni nie ma.
I
A ja teraz pojadę sobie na tydzień czasu.
gdzie? Do Wrocławia.
A jak będzie trzeba, to pojadę do Wrocławia, a mogę sobie zwiedzać świat.
Możesz, ale musisz mnie informować, gdzie jedziesz i tak dalej. O.
A co tu jesteś? Ja wyjeżdżam już.
Gdzie wyjeżdżasz, a nie to ja napiszę pismo i wiadomo co będzie.
Co to będzie? A co ty mnie kurwa non stop straszysz, nie wiem czym.
Ja nie straszę, ale jest taka ustawa po 48 godzinach, jeżeli człowiek nie wraca do domu, uważa się człowieka zaginionego.
Co ty powiedziałeś, że chcesz ubezwłonić mnie?
I każdy ci powie, Paweł, wszyscy powiedzą, że ma prawo Kononowicz złożyć
Jaki zaginiony? To proszę, proszę składać.
pismo o poszukiwaniu ciebie.
Proszę składać. Poszukiwanie.
To każdy człowiek na człowieka składa, żeby poszukiwanie, żeby znaleźli. Bo ile ludzi ginie, nie wraca do domu. Starszych, młodszych, dzieci.
Koleżanki, koledzy, wychodzą matki, ojcowie, babcie, dziadki.
A ja, przepraszam bardzo, czy ja tutaj muszę mieszkać do końca życia? Nie muszę mieszkać do końca życia.
I powiem tak, że ale musisz informować, gdzie,
A jak ja się wyprowadzać chcę, to powiem, panie Krzysztofie, zabieram swoje rzeczy, wyprowadzam się, chcę gdzie indziej mieszkać, mieć spokój.
nie, adres musisz podać, bo jeżeli pismo będą przychodzić, ja muszę wiedzieć, gdzie odsyłać listy.
Tak.
I listonosz musi wiedzieć.
Nie, to ja poinformuję urząd tam, gdzie jestem zameldowany, żeby przysyłali gdzie indziej mi listy już.
Urząd do urzędu nie będzie informować, że tam proszę wysyłać i tak dalej.
Jak nie? A co ty, kurczę, ty będziesz informował?
To ja najwyżej listy, a jak policja przyjedzie, ja powiem, się wyprowadził, nie ma. Proszę jego poszukiwać.
No poszukiwać.
I koniec. I będą poszukiwać po meldunkach wszędzie. Znajdą ciebie, zajadą tam.
I do więzienia na 25 lat.
Tamta policja zajedzie, gdzie będziesz mieszkać, powiedzą, panie Wojciechu, dlaczego pan tam, gdzie mieszkał, nie poinformował? Co? Wracasz pan tam, gdzie mieszkałeś.
Nie, nie muszę tutaj mieszkać.
To pan wracasz?
Nie muszę tutaj mieszkać.
Nie! Nie!
Panie Krzysztofie, ja tutaj nie muszę mieszkać. Ja chcę normalnie życie sobie ułożyć, znaleźć sobie żonę.
To powiem, że... Ale to policja powie, jeżeli pan nie chce sam, siadaj pan do samochodu, do radiowozu, odwieziemy pana na szkolną 17 do Białegostoku. Tam pan będzie przebywać. Proszę siadać.
Nie, nie będę tutaj przebywał.
A nie to, nie chcesz pan dobrowolnie, to wie pan co robimy.
Zamykamy cię do więzienia na 25 lat.
O. Nie, zamykać nie będą, tylko nałożą srebrne obrączki, jak ja mówię, i przywiozą w obrączkach.
O, widzicie?
Tak, to każdego człowieka robią. I powiedział, proszę panie Krzysztofie, przyjmujesz pan?
Ciekawe za co, co ja zrobiłem.
A ja mówię, ja nie wymeldowałem, nie ma tam mego podpisu. Jego wola, jego wola, nie moja wola.
A po co mi te mieszkanie, jak te mieszkanie zadłużone jest?
No. O, i powiem tak,
Po co mi to mieszkanie jest?
panowie,
Czy za 5 lat umrzesz, to po prostu ja zameldowany jestem?
jadę,
To dobrze, jestem zameldowany, to urząd miasta.
ja nieraz mówiłem przed Jackiem, przed wszystkimi mówię, Wojtek, chodź do notariusza, ja opiszę. Chodź, do śmierci moje, po śmierci twoje.
A ja nie chcę.
O, chodź, chodź. A ty nie chcesz jechać. Na razie. Bo, ale niech będzie. Halo. Tak, słucham. Nieznany. Dzień dobry.
No na razie. No, sami widzicie. <laughs> Nieznany non stop dzwoni.
Proszę?